Słuchajcie, też pomyślałem, że muszę umyć rower, bo przez całą zimę nie był myty, a jeździłem w śnieg, w jakieś błoto, jak było mokro. I zobaczcie, nawet jest widać dużo brudu na nim, więc trzeba go trochę ogarnąć. Już mam karchera i go właśnie obmyję. Okej, posłuchajcie, trzeciego kwietnia i kolejny vlog, tak jak co roku, to już się chyba stało taką tradycją, bo słuchajcie, całkowicie nieświadomie zauważyłem wczoraj, że przeglądając swoje filmy, że na tym kanale pojawiają się vlogi, jakieś filmiki każdego trzeciego kwietnia od początku, kiedy mam kanał. I posłuchajcie, nic by nie było w tym takiego, gdyby nie to, że ja ogólnie nie planuję nigdy tak, nie mam w sensie ustalonego dnia, w którym wrzucam na przykład filmy, czy nie jest to tak, że na przykład wrzucam filmy w każdą jakąś sobotę, albo nie wiem, co, co drugi tydzień, albo coś. Tylko nieraz to są, jak widzicie, takie, takie różne przerwy, tak jak na przykład teraz, że ostatni film był y, dwa miesiące temu. Właśnie o tym dzisiaj też będzie, zaraz sobie porozmawiamy. I ogólnie, posłuchajcie, zauważyłem, że każdy trzeci kwiecień to jest, y, to jest vlog na tym kanale, więc to jest trochę dziwny przypadek, nie sądzę. Możecie napisać coś o tym w komentarzu, y, czy to ma może jakieś znaczenie albo coś w tym stylu. No ale generalnie tak. I w ogóle rok temu też nagrywałem takiego vloga, że mm, co u mnie się działo, bo też była przerwa, też trzeciego kwietnia zresztą, i, i jakie są dalsze plany. I dzisiaj też trochę porozmawiamy, tylko że bardziej właśnie o tym, co było u mnie przez te y, dwa miesiące przerwy. Więc tak, słuchajcie, to też ma takie podłoże, że tak powiem, że motywacji troszkę brakuje, że tak powiem, do nagrywania. I na, naprawdę zasubskrybujcie ten kanał z dzwoneczkiem, bo co innego jest, jak ten kanał się rozwija, jak ja widzę, że naprawdę te subskrypcje przychodzą i... Bo zobaczcie sobie zresztą na ten wykres, który wam tutaj pokażę na ekranie, że znaczna część, po prostu większość, to są ludzie bez, widzowie bez subskrypcji, a dosłownie malutka cząstka to są subskrybenci, więc naprawdę, jeżeli byście zasubskrybowali, byłbym wam naprawdę bardzo wdzięczny i może bym był bardziej zmotywowany do tego, żeby nagrywać filmy, bo naprawdę daje mi to satysfakcję i jeszcze bardziej jak to doceniacie, więc dajcie suba z dzwoneczkiem koniecznie. I tak, słuchajcie, więc chciałem wam opowiedzieć troszkę, co się działo u mnie przez te ostatnie dwa miesiące. Na początku byłem w górach, w Białce Tatrzańskiej i na nartach i próbowałem, słuchajcie, nagrać nawet vloga, jednak tak jak co roku zresztą, żeby się pojawił vlog, jednak to jest nowe miejsce i wolałem poświęcić ten czas na jazdę, tym bardziej, że na Słowacji właśnie nie było wyjazdu na Słowację, tylko do Białki Tatrzańskiej, dlatego że wiecie, jaka jest sytuacja na świecie i nie można było wyjechać sobie na Słowację, bo wiecie, jaka jest ogólnie sytuacja, granice zamknięte, więc była możliwość wyjazdu do Białki Tatrzańskiej. To jest tak w ogóle mój też Kiedyś już byłem w polskich górach, w Szczyrku, ale to jak byłem naprawdę mały i nie pamiętam totalnie tego, znaczy pamiętam jakieś tam małe takie przebłyski, że tak powiem, ale ogólnie to nie pamiętam tak za bardzo tego wyjazdu. I w sensie, jak mówię, próbowałem nagrać tego vloga z tego wjazdu do Białki, do Białki Tatrzańskiej i nawet zobaczcie, bo są nawet jakieś takie krótkie wstawki do właśnie do filmu, więc sobie zobaczcie, dowód, że tak powiem, że nagrywałem. Słuchajcie, mam zamiar zrobić jeszcze taki na szybko unboxing, bo kupiłem sobie przed wyjazdem nowy kask i nowe gogle. Kask, jak widzicie, bardzo fajny, taki w jasno-zielonym kolorze, naprawdę mi się podoba, naprawdę jest wygodny i naprawdę jest leciutki, powiem wam szczerze. W poprzednich latach jeździłem też w firmie Uvex, ale Giro naprawdę polecam. A gogle, posłuchajcie, też naprawdę fajne, yy, niebieskie, jednak wiecie co, myślałem jeszcze nad zakupem różowych. Jednak różowe nie byłem pewny co do, jakby to powiedzieć, odbijania światła, więc kupiłem po prostu takie, z którymi miałem już doświadczenie, czyli po prostu niebieskimi. Jednak posłuchajcie, jak mówię, to był krótki wyjazd i chciałem poświęcić go typowo na jazdę i, i po prostu chciałem wykorzystać to w stu procentach, więc tym bardziej, że nie znałem totalnie tego miejsca przedtem. Tam jest tak w ogóle Białka Tatrzańska naprawdę mnie pozytywnie zaskoczyła, bo są tam dużo jest stoków różnych, posłuchajcie, różno, różno, różne gondole, więc to jest co innego, lepiej niż na Słowacji, powiem szczerze, aczkolwiek była naprawdę dzicz, było mnóstwo ludzi, więc to na pewno był też szok dla mnie. Yy, ale było naprawdę fajnie, polecam wam Białkę Tatrzańską. Yy, więc tak, posłuchajcie, później yy, jak przyjechałem, miałem też, posłuchajcie, korona, więc tak. I później jeszcze, posłuchajcie, sprzedał się mój Cross Beta R S sto dwadzieścia pięć, więc to też wam już o, o tym opowiadałem w jednym z poprzednich odcinków, że yy, odcinek pod tytułem Kończę z motorami, więc obejrzyjcie go sobie, jeżeli jesteście ciekawi, właśnie kończę z motorami i no i tak, słuchajcie, już można powiedzieć, że to jest skończone, bo sprzedałem motor. Jeszcze został Simson, ale Simson, że tak powiem, stoi i jeżeli oglądaliście mój kanał wcześniej, to na pewno wiecie, o który motor chodzi. No i tak, słuchajcie, teraz będę jeździł na rowerach, tym bardziej, na rowerze, tym bardziej zaczyna się sezon, wiosna. Co prawda teraz jest jeszcze zimno, ale już powoli to jest czuć, że zaczyna się wiosna, więc fajnie. No i tak, z takich rzeczy to słuchajcie mniej więcej tyle. Słuchajcie, jeszcze jestem na torze u nas na trasach, już dawno tutaj nie byłem, ale Adrian właśnie wyciągnął moto, przepalił. Wiecie, zaczyna się wiosna, więc po prostu pomyślałem, żeby przyjść i nagrać coś. Tym bardziej, że obiecywałem, że jak będę miał jakąś możliwość nagrania czegoś z moto, to nagram dla was to, więc patrzcie.
Tak w ogóle to chyba nigdy tego nie mówiłem, ale właśnie ten motor Yamaha W R sto dwadzieścia pięć R kupił ją właśnie Adrian ode mnie, więc nie trafiła jakoś daleko, więc wiecie, ciągle jakby to powiedzieć widzę ten motor i, i teraz dzisiaj właśnie mogę wam nagrać.